Napiszcie w komentarzu, co tam u Was słychać, jak dzieci, jak żona się miewa, czy wnuki Was odwiedzają, czy trzeba na przykład przemówić wnuczki, odwiedzajcie swoją babcię i dziadka, oni na Was czekają z otwartymi ramionami zawsze i zawsze Cię cieszą z tej wizyty. Cześć, nazywam się Adam Niemiec, bardzo serdecznie witam na kanale Preston Innovations Polska i zapraszam na krótką prezentację nowych kołowrotków Preston Innovations z serii CENTRIS S D. Kołowrotki CENTRIS to flagowy model wśród oferty Prestona. W związku z tym, że jest to flagowy model, to konstruktorzy z Prestona skupili się tylko na materiałach najwyższej jakości, dlatego mógł powstać tak wspaniały kołowrotek. Poprzedni model CENTRIS N T był bardzo dobrze przyjęty przez wędkarzy. Wielu wędkarzy u-, używało go jako swojego podstawowego kołowrotka. Między innymi ja bardzo chętnie wykorzystywałem te kołowrotki do łowienia na method feeder. Ostatnio Preston zaprezentował następne wcielenie kołowrotków CENTRIS. Tym razem kołowrotki CENTRIS S D. Są to kołowrotki, które bazują na poprzednim modelu i wykorzystują sprawdzone funkcje, które były w poprzednim modelu, ale też mają kilka bardzo ciekawych rozwiązań, które powinny zainteresować najbardziej wymagających wędkarzy. Ze starego modelu pozostał mechanizm bardzo mocny, wykorzystujący system Power Drive. Nowy model ma podobne rozwiązanie zdejmowania sz-, szpuli kołowrotka. Wystarczy nacisnąć przycisk, żeby uwolnić szpulę z rotora. Później po, przy nakładaniu tej szpuli wystarczy ją na, nasunąć na trzpień, zrobić delikatny obrót, żeby weszła we właściwe miejsce i szpula jest zablokowana. Trwa to dosłownie chwilę, więc to jest świetny mechanizm. Z nowych rozwiązań konstruktorzy wykorzystali troszkę inny mechanizm hamulca kołowrotka. Tu jest tak zwany szybki hamulec S D, Speed Drag, to jest od tego skrót, więc wystarczy niewielki obrót pokrętłem na szpuli, żeby to, ten hamulec albo bardzo mocno dokręcić, albo go poluzować. Oprócz tego na pewno wyróżnia się tytanowo-węglowy rotor oraz korbka kołowrotka. W nowym modelu korbka jest składana w bardzo prosty sposób. Ma tutaj taki bolczyk, wystarczy go tylko nacisnąć i w prosty sposób korbę można złożyć. Nie trzeba bawić się z pokrętłem, co nieraz było może niewygodne, jak, no przynajmniej dla mnie, jak miałem zmarznięte czy mokre ręce. Tutaj wystarczy ten właśnie bolczyk nacisnąć i, i złożyć. Korpus ma podobny kształt jak po-, w poprzednim modelu. Mechanizm jest ukryty w obrabianym C N C aluminiowym korpusie odlewanym ciśnieniowo. Jeszcze z takich smaczków, na które zwróciłbym uwagę, to zasługuje kabłąk, drut kabłąka, który jest wykonany ze stopu niklu z tytanem. Bardzo elastyczny materiał, bardzo mocny, sprężysty, więc nawet jeżeli gdzieś tam by się zdarzyło, że w pokrowcu ten, ten kabłąk zostanie przyciśnięty, to on się nie odkształci po wyjęciu z pokrowca, wróci do pierwotnego kształtu. Każdy kołowrotek ma w zestawie dwie aluminiowe szpule, one są identyczne, oraz dwie korbki. Jedna korbka to jest tak jakby pojedyncza korbka, a druga jest podwójna, więc dla każdego coś dobrego, co kto lubi, może sobie wybrać i dopasować do własnych preferencji. Mechanizm tego kołowrotka pracuje bardzo płynnie, więc nawet najbardziej wymagający wędkarze myślę, że będą usatysfakcjonowani z tej pracy. Hamulec jest precyzyjny i bardzo dobrze reaguje na gwałtowne szarpnięcia ryby. Na każdej szpuli znajdują się dwa metalowe klipsy. Do wyboru mamy trzy wielkości Centrisów S D. To jest trzysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia oraz pięćset dwadzieścia. Kołowrotek jest wyposażony w tytanową przekładnię ślimakową Power Drive o bardzo wolnej oscylacji szpuli. Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest hamulec rotora, bo przy otwartym ramieniu kabłąka obrót rotora jest ograniczony, co bardzo ułatwia zarzucanie. Bez względu na wielkość kołowrotki CENTRIS S D mają siedem łożysk oraz przełożenie pięć zero do jednego. Najmniejszy model trzysta dwadzieścia waży trzysta trzynaście gramów, średni trzysta dwadzieścia dwa gramy, natomiast największy trzysta trzydzieści dziewięć gramów. Te kołowrotki różnią się także nawojem. Najmniejszy podczas jednego obrotu korbką nawija siedemdziesiąt pięć centymetrów, średni osiemdziesiąt pięć centymetrów, a największy dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Pojemność szpuli. W najmniejszym modelu pomieścimy sto pięćdziesiąt metrów żyłki o średnicy zero przecinek dwadzieścia trzy milimetra, natomiast w średnim oraz największym sto pięćdziesiąt metrów żyłki o średnicy zero przecinek dwadzieścia sześć milimetra. W tym eleganckim kartoniku, w który zapakowany jest kołowrotek CENTRIS S D, znajdziecie także małą torebkę strunową z takimi podkładkami. Część z Was może się zastanowić, do czego służą te podkładki i, i po co one w ogóle są w zestawie. Najprawdopodobniej nie będą Wam one do niczego potrzebne, bo one przeznaczone są do odpowiedniego ustawienia szpuli. Jeżeli zauważylibyście, że po nawinięciu żyłki na kołowrotek na przykład macie więcej tej żyłki u góry tej szpuli, no to wtedy to by oznaczało, że potrzebna właśnie jest ta podkładka. Jak to zrobić? Jest to pokazane w instrukcji, która jest załączona tutaj w pudełeczku. Jest to też opisane w języku polskim, więc taka gotowa instrukcja jest, jakbyście kiedyś chcieli z tego skorzystać. Żeby zamontować tą podkładkę dystansową, najpierw trzeba zdjąć szpulę z kołowrotka. Jak zdejmiecie szpulę, no to tym pokrętłem, które służy do regulacji hamulca, trzeba to, to pokrętło odkręcać do tego momentu, aż będziecie od dołu szpuli mogli wyciągnąć tą zębatkę z trzpieniem, który tam jest. Po nałożeniu tej podkładki dystansowej na, na trzpień z zębatką należy umieścić ją ponownie w szpuli i dokręcić pokrętło hamulca. Ja jestem wielkim fanem kołowrotków CENTRIS N T. Bardzo podobała mi się ich praca, bardzo płynna, taka gładka, bez żadnych zahamowań. Więc z niecierpliwością czekam na moment, kiedy będę mógł zamontować do, swojej, do swoich wędzisk nowe Centrisy S D, które równie świetnie pracują, a jeszcze te dodatkowe funkcje, które zostały wykorzystane w, tych, w tym modelu, też przypadły mi do gustu. Ja do swojego wędkowania wykorzystam jedynie model największy, czyli CENTRIS S D pięćset dwadzieścia. Będę wykorzystywał te kołowrotki do wszelkich odmian metod feeder, powiedzmy, myślę, że do sześćdziesiątego metra. Dalej już sięgnę po kołowrotki dystansowe. Do bombki także, więc od łowienia blisko brzegu po sześćdziesiąt metrów CENTRIS S D będzie na moich wszystkich wędziskach, ale także myślę, że w najdelikatniejszych federach, które będę wykorzystywał w federze klasycznym, też wykorzystam kołowrotek CENTRIS S D, który jest bardzo lekki i bardzo fajnie pracuje. Mniejsze modele czterysta dwadzieścia i trzysta dwadzieścia na pewno zyskają też grono zwolenników. One będą świetne do lekkich odmian jakiejś odległościówki, do być może ktoś zastosuje je także do łowienia na bombkę blisko brzegu, ale to już każdy musi dobrać kołowrotek do własnych preferencji. Napiszcie może w komentarzu, jaką wielkość kołowrotka wy preferujecie i którego Centrisa byście wykorzystali do swojego wędkowania. Bardzo dziękuję, że zostaliście do końca tego filmu. Do zobaczenia. Michał, męczysz mnie strasznie, strasznie.
To tylko zakończenie zostało. No.
No wiem, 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 muszę się tutaj skupić.